Witam Was serdecznie na moim kanale. Znalazłem takie pudełko ze starego warsztatu ze stykami. Tu już zostały tylko i wyłącznie do odbicia lub odcięcia. A tu jeszcze były takie blachy srebrzone. I zobaczcie, tylko te 6 było takich większych. Reszta taka totalna drobnica. Ale trochę sreberka wyszło. Tu mam jeszcze kilka do odpalenia. Ja się biorę za to odpalanie. I za chwilę zważymy sobie urobek. Tu jeszcze pewnie z 2-3 minuty zejdzie. To niech sobie później wystygnie. No nie było tego dużo, nie było. Jeszcze kiedyś się będę musiał zabrać za to. Ale nie wiem kiedy, zobaczymy. Odpaliłem wszystko, dosłownie wszystko. Nawet zobaczcie, z takich maluchów. Też odpalałem, nie chcę wyostrzyć coś. Ale takie malutkie groszki, że hej.
Nie wiem, czy to znajdę, ale nie wiem, czy wy to zobaczycie. To jest z takiego styka. A więc jeszcze chwila, niech to wystygnie i będziemy ważyć. No i dobra, taki szybki dzisiaj odcinek będzie. Jest waga, jest urobek. Mamy pojemnik. Chwila zabawy. Tarujemy pojemnik. 26,19. A więc jak z takiej drobnicy i tej chwili zabawy, to naprawdę ja jestem mega zadowolony. Nie mam już co na razie przerabiać. A więc trzeba trochę poczekać. O, 26,15 zmieniło się. 18. Coś waga szaleje, albo słabe baterie, albo coś jej, ale 26,16 też może być. Nie przeciągam, pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Cześć!